No to witam Was serdecznie, Arek z tej strony. Dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się reklamacją. Herbata musi z rana być reklamacją, którą dostałem od klienta. Drukarka zakupiona chyba na początku pandemii. I co z nią jest nie tak? Z tego, co rozmawialiśmy, a jest to bardzo, bardzo fajny człowiek, nie robiący problemu, wie, że urządzenia potrafią się psuć. Jest jakiś problem z tym urządzeniem. Chyba system tuszu. Ja w większości przypadków ten system tuszu można w jakimś stopniu to zresetować. Czasami jest awaria systemu tuszu w tej akurat drukarce B110, co niejednokrotnie na kanale pokazywałem. A bierze się ona stąd, że w momencie, kiedy trochę zaschnie ten atrament, pompa nie ma siły ssać, że tak to nazwę, atramentu, to generuje automatycznie błąd systemu tuszu i tak dalej. Tu mam dokumenty. Dobra, widzimy zalaną głowicę i zaraz się za to zabierzemy. Ja sobie już naszykowałem, słuchajcie, głowicę w razie czego, ale muszę to zerknąć swoim okiem. Także wymienię to z wami. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Zawsze, pamiętajcie, zawsze jest jakieś rozwiązanie. A przede wszystkim klient musi być załatwiony pozytywnie, chociażby nawet się myli. Ja wiem, że w niektórych branżach, w niektórych wariantach jest to kompletnie nie do spełnienia ten warunek. Jeżeli coś kosztuje parę tysięcy, parę dziesiąt tysięcy, ale te rozwiązania zawsze istnieją. Ja w tym momencie wezmę sobie zasilacz, a to urządzenie, jeżeli chodzi o drukarki, są w cenie, jakie są. Jeżeli ta drukarka kosztuje do 500 zł, nie jest to duży koszt. Nawet jestem w stanie tę drukarkę całą wymienić, nie robić żadnych problemów, tylko po to, żeby lojalność klienta mieć, żeby jednak pozostał u nas. Na takie coś trzeba sobie zapracować, jednak wiadomo, że trzeba mieć jakiś zasób, ale każdy klient jest dla mnie bardzo cenny. Jestem w stanie czasami obsłużyć wszystkich, zwłaszcza jeżeli chodzi o YouTube, bo za dużo tych komentarzy i za dużo maili mam, a jestem sam, chociaż to się systematycznie zmienia. Zobaczmy, co tutaj będzie. W tym momencie drukarka startuje, wrzucimy papier. Chyba, o ile dobrze pamiętam, uzgadniałem, żeby tuszy klient nie montował w drukarce na czas wysyłki do mnie, z tego względu, że czasami lubią się one po prostu wylewać przy jakichś tam ruchach, rzutach kurierskich, to niejednokrotnie widziałem. Natomiast można powiedzieć, no ale wyschnie. Jeżeli wyschnie, ja ją drożnię, jak ją nie udrożnię, to ją wymienię. No takie mam zasady, dlatego nie boję się tego, żeby tą drukarkę ktoś do mnie wysyłał, zwłaszcza na reklamację, jeżeli jest to ode mnie kupiona. Tak, jest, nie wiem czy widzicie, ale zerknijcie na uszkodzenie systemu tuszu 003, włącz, wyłącz drukarkę, generuje błąd. Generuje ten błąd, tuszy nie ma, jak Wam wspomniałem. Tworzymy klapę, zobaczymy, czy po prostu czy się wysunie głowica. Na razie się nic nie dzieje. Nawet nie chcę wyjechać.
Warto by było ją wyciągnąć i zobaczyć, czy co wygeneruje, czy brak głowicy, czy cokolwiek wygeneruje. Ale bardzo ważną rzeczą jest, żeby ona wyjechała nam jednak z prawej strony. Nie chcę na chama odblokowywać. Ja ją jeszcze raz włączę. Zobaczymy, jak ona się będzie zgłaszać. Jeżeli nawet nie wyjedzie, spróbujemy ją, musimy ją spróbować jakoś, krótko mówiąc, wyciągnąć. To jest bardzo ważne, żeby jednak się odblokowała. Jak nie, będziemy odkręcać śruby naokoło. Nie jest to zbyt trudna procedura, nawet nie trzeba całej tej drukarki rozkładać. Można to zrobić w bardzo, bardzo prosty sposób. Ona, widzicie, jak sami zauważycie, ona jest tutaj zablokowana z prawej strony. Dobra. Niech ona spróbuje tą procedurę pierwszego startu zrobić, ale ona nie robi nic. Czy będziesz się przesuwać? Dobra. Ona się przesunęła. Ja ją niechybnie zabrałem tej drukarce. Pierwsze co zrobię, to na pewno elektronika, która jest tutaj, czyli ta stykowa elektronika głowicy, należałoby ją przemyć, żeby nie było żadnego śladu, żeby kontakt był bardzo dobry. Potem ją włączę i zobaczymy, jaki będzie komunikat. Usterka systemu tuszu to system, czyli ten cały system głowicowy, czyli tej głowicy, no jest coś z nimi w porządku. Dobra, warto by było teraz ją włączyć. Izopropanol ma to do siebie, że w mig odparuje. Zobaczmy, co ona będzie teraz generować. Czy uda nam się to zrobić, czy będzie trzeba sięgnąć jakiegoś mocniejszego oręża? Ale myślę, że nie. Powinno w tym momencie zgłosić zainstaluj głowicę drukującą i mam nadzieję, że tak to się pokaże. Ale popatrzmy. Ta głowica nie napracowała się zbyt dużo z tego, co z klientem rozmawiałem. Ale ma prawo, to jest elektronika i niestety nikt tam w środku nie siedzi. Ja sobie już naszykowałem tu nową, testowaną głowicę, która jest w 100 tysiącach procent sprawna. Dobra. Testowana w drukarce. Błąd głowicy drukarki. No błąd jest wiadomą rzeczą, gdyż drukarka tej głowicy nie posiada. To my ją zaraz wyposażymy w świeżą sztukę.
Założymy świeże atramenty, no i oczywiście musimy zrobić wydruki testowe, bo jakby to wyglądało inaczej. Montujmy głowicę, zamknijmy klapy. Czy jest akceptacja? Tak, jest akceptacja, bo problem z pojemnikami atramentu, czyli nie mamy tuszu, tuszy, jak zwał, tak zwał. Wiadomo, o co chodzi. Ja sobie 4 sztuki już naszykowałem. Zobaczymy, jak zaakceptuję, czy też tutaj nie będzie problemu. Myślę, że nie. Otwieraj się. Zauważyłem dzisiaj, że na magazynie nam te 364 strasznie wymyło. A myślałem, że będę je sprzedawał z pół roku. Nakupiłem ich w cholerę. Ale dzisiaj będziemy już domawiać. Była cała szuflada. Cała szuflada, chyba nawet dwie szuflady tych atramentów był, a pozostało niewiele, jak tylko pół. A byłem świadom, że jeszcze mi do końca roku starczą. Tak sobie wkręcaliśmy na samym początku, że jest ich tak dużo. Ale systematycznie <laughs> widzicie, wysprzedały się. Dobra, mamy czarny tutaj, sekcje kolorowe. Zamknijmy klapę i co nam powiesz? Pojemniki z tuszem. Powinna teraz akceptacja. Pojemniki są zamienne. Nieprawidłowe wyłączenie i czekamy na procedurę pierwszą. Ja w tej chwili ten cały syf usunę, by mi się nie powylewało. Zrobimy zaraz wydruk testowy, jakikolwiek. Myślę, że to będzie tyle na ten temat, jeżeli chodzi o tą drukarkę. Bardzo ważne jest, bo tą głowicę testowałem, ona jest z nowego urządzenia, ale musiałem wcześniej przetestować. Zrobię kilka procedur, czyli przygotowywanie. Mam około 3-4 minut. Ono na gotę nie idzie trochę szybciej, ale musimy zrobić te wydruki testowe i zobaczymy dokładnie, ile ona mogła wydrukować u klienta, ta drukarka, bo nie ukrywam, że jednak to nie był duży okres czasu, jak wspomniałem na początku filmu, to chyba był początek pandemii, jeżeli chodzi o tą drukarkę i sprzedaż. I też chyba dużo nie zużył, ja nawet chyba tylko 2 komplety atramentu temu panu sprzedawałem. No to liczmy, że mogła wydrukować ta drukarka około 1000 stron, chyba nawet nie. A możemy to bardzo prosto sprawdzić w momencie, kiedy będziemy robili wydruk testowy. Mamy 3 minuty. Ja tego filmu nie zamierzam przerywać. Drukarka, sami widzicie, że jeszcze jest oklejona foliami zabezpieczającymi. Uporam się dzisiaj z tą reklamacją, będzie w porządku. Mam tutaj, słuchajcie, z boku L3060 wylana kompletnie, jakieś zacięcie papieru była gdzieś przekazana do serwisu, natomiast nic z tego nie wyszło, bo po tym całym serwisowaniu jednak wylało się coś. I to do mnie wczoraj trafiło. Dzwoniłem do tych Państwa, że jednak tutaj będą dwie możliwe usterki do usunięcia. Czyli najpierw się, że trzeba z tymi zatorem papieru uporać, chociaż nie ma tego papieru, jak i również z tym, że leje się. Myślę, że mógł wyskoczyć wężyk od Pampersa, czyli leje się to wszystko nie do pochłaniacza, tego, który jest zawsze w drukarkach, tylko leje się to do drukarki, to wszystko wylatuje, ale dlaczego nie wiem. Tam zależy klientom bardzo na czasie i no nie chcieli czekać aż tak dużo. Aż tak długo. Tutaj mam też ostatnio, słuchajcie, mandat karny. <laughs> Ja tutaj jadę. <laughs> Jechałem chyba z Mazur. Przekroczyłem dokładnie, słuchajcie, 19 km na godzinę. Niedużo, niedużo. Tutaj gdzieś jechaliśmy. Ja wiem doskonale gdzie, bo gdzieś żona mi mówiła, <laughs> że mi mrygło, a jechaliśmy z Mazur 69 km na godzinę, 50 km na godzinę. Dostałem mandat ostatnio. Oczywiście auto, jak i auto jest zarejestrowane na moją żonę, także musiała oświadczenie wysłać. Kto prowadził, ja musiałem się do tego przyznać, no i czekam teraz na mandat karny w wysokości 100 zł i chyba 3 punktów, o ile dobrze pamiętam. Tak? Nie wiem, może, możliwe. Nie otrzymywałem mandatów karnych już od wielu lat. Także jest to pierwszy, no i jak już pierwsze zdjęcie, które jest zbyt niewyraźne, żeby widać, kto prowadził, no ale ja prowadziłem. <laughs> Także mam pierwszą fotografię z Polski. Nie wiem, gdzie to było, chyba gdzieś w okolicach Płocka? Tak, coś mi się wydaje. Wiem, że żona mówiła, z górki zjeżdżaliśmy i że coś mi tam mrygło. No dobra, jak mrygło, to mrygło. No zdarza się, słuchajcie. Minuta 45. Także mandat będzie do opłacenia. Tylko jak przyjdą wszelkie... Tylko wysłałem dopiero wszelkie dokumenty potwierdzające, że to ja prowadziłem i już. Że moi drodzy, taki krótki przerwnik, ale no idź. Minuta 30. Zawsze przy procedurze wymiany głowicy, czyli drukarka wykrywa głowicę inną niż zainstalowana, musi tą procedurę przejść. Dobrze, że raz mi się tak zdarzyło, że podczas wymiany głowicy nie zaakceptował zamiennego wkładu, czyli do akceptacji był potrzebny wkład oryginalny i to jeszcze setupowy, nie ten, który już jest kolejny kupowany, tylko ten startowy, który działa tylko i wyłącznie w inicjacji. No i to już jest kłopotliwe, bo takowych nie posiadam, mam tam na górze, ale Ale jeżeli bym ich nie posiadał, no to znaleźć je dość ciężko jest, chociaż mam znajomego, który handluje tymi drukarkami i jeszcze w razie jakichkolwiek problemów poproszę go i wtedy może mi zawsze pomóc dodatkowymi wkładami, którym rozwiązuję sobie ten problem, ale no nie ukrywam, że jest to kłopot. Tak samo jak ostatnio klientka do mnie telefonowała, posiada może nie ten model drukarki, ale 3520, też na tusze 364, co się okazało, zakupiła gdzieś na Allegro, bo w sobotę chyba do mnie dzwoniła, wkłady, myślała, że to ode mnie kupuje, no nie kupiła to ode mnie, od innego sprzedawcy, kupiła wkłady startowe. Przesłała mi zdjęcie, był to setup, czyli no i chciała założyć to drukarce. No te tusze nie będą setupy działać już jeżeli jakiś cykl i ileś razy. To są tylko tusze startowe, które służą do wystartowania inicjacji. One nie służą po to, żeby je sprzedawać dalej, to jest jakieś chore. No moim zdaniem musiałbym tam opis, tylko że ta pani akurat tego opisu chyba nie widziała, że to są tusze setupowe, startowe, przez co na pewno była dużo niższa i obniżona cena. Teraz będzie drukować stronę wyrównania i po tej stronie wyrównania będziemy mniej więcej wiedzieli, o co chodzi, jeżeli chodzi o wydruk. Jakość tej głowicy przede wszystkim, której zainicjowałem, zainstalowałem moment temu. Widzimy, że czarny kładzie tak jak powinien kłaść. Powinniśmy ją zeskanować i wyrównać i wtedy będzie wszystko w porządku. Mówię, ta głowica była w idealnej kondycji, po prostu jest nowa. Ale zaraz zrobimy jeszcze jeden wydruk, ja to zeskanuję mimo wszystko. OK. Każe nam założyć stronę, wcisnąć OK, żeby sobie to wyrównało. Tak. OK. OK. Teraz niech sobie to wyrówna i drukarka będzie gotowa do pracy, a zaraz wydruk testowy wewnętrzny zrobimy w celu sprawdzenia ilości wydrukowanych kartek. Pamiętajcie, że procedura wyrównania jest praktycznie jednorazowa. Możemy ją chyba, nie wiem czy akurat w tym modelu wywołać również, jeżeli mamy jakiś problem z wydrukiem, ale tak sama drukuje się w momencie tylko inicjacji wymiany głowicy, jeżeli nastąpi jest uszkodzenie. Natomiast już niedługo, słuchajcie, zamówiłem klientowi, to widzowi naszemu, głowicę do L365 z AliExpress. I ona przyjdzie, to będziemy ją, wyrównanie powiodło się, jest ok. Z AliExpress do Epsona kosztowała chyba 300, przepraszam, 150 niecałe złotych i będziemy testować nową głowicę, jak ona będzie drukować. Mam nadzieję, że nie jak te brodery, które te głowice do broderów, które kupuję i za każdym razem jest problem. Mam jedną już tam naprawioną, chyba po miesiącu leżenia, zaraz sprawdzę, jak ona drukuje, bo klient się do mnie nie odezwał, ale wymieniona była. Dobra, to patrzmy.
Kładzie idealnie czerń, tak jak powinno. To słuchajcie, to jest wkład zamienny, który mam od producenta naprawdę sprawdzonego. Dzisiaj będę domawiał kolejne, bo takie namaszczenie, jak wezmę nową z wkładami z oryginalnymi startowymi drukarkę HP, to uwierzcie mi, nie ma takiego nasycenia kolorów jak z tych zastępczych. Naprawdę jest, oczywiście musi się różnić, bo prawa patentowe bronią, nie może być identyczny, ale jest dużo mocniejszy. Ta czerń, te kolory są naprawdę wyraziste i jaskrawe. Jest to PhotoSmart. Słuchajcie, drukarka bardzo mało wydrukowała. Nie wiem, czy widzicie, ja wam tu podkreślę. Drukarka wydrukowała zaledwie 622 strony. Bez obramowania, 3 zeskanowana 48. Naprawdę niedużo, ale awaria głowicy nastąpiła. Także niedużo, zdarza się. Temat uważam za zamknięty. Można jeszcze wam może jedną rzecz pokażę. Przetestuję ten zamiennik jeszcze bardziej. Jakość wydruku wydrukujemy sobie. Bo nie wiem, czy mam, chciałbym wam, ale chyba nie będę mieć. Nie mam. Właśnie z oryginału wydruk właśnie ten i o stanie drukarki, jak i o jakości druku właśnie z tej drukarki na wkładach 364. To jest niebo a ziemia. Tam jest bardziej mdły. Oryginały są bardziej mdłe co do zamiennika, które udało mi się trafić. Nie każdy zamiennik taki jest. Niejednokrotnie widziałem zamienniki, miałem do czynienia z zamiennikami, które są naprawdę słabej jakości i też miałem je w ofercie, sprzedawałem, bo takie dostałem. Nie mogłem sobie tego jakoś zweryfikować wcześniej. Natomiast po takim długim czasie doszedłem do, jak na razie, producenta, który robi to idealnie. Mam nadzieję, że on się nie popsuje i nie będzie problemu za jakiś czas, że te kolory, krótko mówiąc, będą mdłe, ale jak na chwilę obecną ta dostawa, którą widzieliście, można powiedzieć, że niedługo się skończy, jest fantastyczna. Sam z tych tuszy korzystam, drukując tutaj faktury chociażby. Faktury, listy przewozowe, no na listy to tam może szału nie potrzeba, ale jeżeli chodzi o fakturę, ja zawsze fakturę robię w kolorze, żeby jednak firma, która sprzedaje tusze, była naprawdę profesjonalną firmą, która ma naprawdę barwę dobrą, jak i kartki, które są z podziękowaniami. I robimy to tak, jak powinno się to robić. I zobaczcie, tak strona wyrównania i testowa, ona też chwilę trwa, bo to jednak dużo atramentu kładzie. I zaraz Wam pokażę do porównania, jak to wygląda.
W detalach. Tutaj się nie ma czego czepić, jeżeli chodzi o atrament, naprawdę ja tak na wydruk patrzę różnie i podłużnie, to jest dla mnie bardzo ważne. Nie ma się czego czepić, jeżeli chodzi o barwę. Przyjrzyjcie się. Czarny jest czarny. Błękit, żółty, róż, pośrednie barwy. Przy mniejszych to są oczywiście wewnętrzne wydruki. Jeżeli chodzi o zdjęcie, jak ja rzucę czasami zdjęcie na papierze foto, no jest to rewelacja, ale to mi tylko dał to jeden model zamiennika 364. Dziękuję za atencję. Drukarkę mamy zamkniętą. Drukarka jest w porządku, odsyłam. Myślę, że klient będzie zadowolony, zwłaszcza że ma wszystko od ręki zrobione, bez najmniejszych kosztów, no bo tak to powinno wyglądać, słuchajcie. Wszystko, moi drodzy. Dziękuję za atencję. Podeślijcie treść dalej. Dajcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Te treści wtedy niosą się dalej. Skorzysta więcej odbiorców na YouTubie. YouTube wtedy to poleca, a jak poleca, rośnie społeczność. Jak rośnie społeczność, ktoś wykorzysta wiedzę, a nie będzie myślał, że trzeba to urządzenie wyrzucić do kosza. Można tą głowicę nie tyle, że jak jej nie masz, kupisz ją po prostu na AliExpress. Ja kupuję tę głowicę za 68 do 100 zł i ona zawsze w takiej postaci wychodzi. I nigdy nie zdarzyło się, że jest używana tak jak głowice Brothera. Do HPK zawsze Chińczyki przysyłają nowe. Bądź są jakoś, nie wiem, no ciężko mi regenerowane w jakiś nieokreślony dla mnie sposób. Nigdy nie są tak wybrakowane jak głowice Brothera na AliExpress. Dziękuję za atencję, miłego dnia Wam życzę, do kolejnych dni. No i mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dzięki, cześć, cześć!